Dzisiaj witamy Was nowym nabytkiem, a są to duża i mała kura, bo jest to Wyandotte, nowa rasa u mnie. Ona jest wielka. Piszcie propozycje na imiona. Jeszcze jest taka biała kochinka. O, patrzcie, jaka ta duża. Także mamy już 15 sztuk. Ona jest jeszcze większa niż fajans. O, gdzie jeszcze raz taka, można powiedzieć. Ja tutaj za bardzo nie chcę im przeszkadzać. Ale no, fajans spróbował już podejść do tej dużej, ale ta mu się nie dała. Ale no, gigant, można powiedzieć. Gigant. Tutaj aż tak hierarchii, tak się, że się nie kłócą, powiedzmy, bo ta duża chroni, składa się tą małą, dlatego że były w tym samym stadzie i w sumie dobrze, bo fajans Dusi coś zrobił niestety, chyba na nią za mocno skoczył, ale przynajmniej ta ma stanowioną ochronę, bo właśnie jest taka duża Wyandotte, złoto, złota Wyandotte. Fajans chce właśnie na tą białą skoczyć, ale ta duża mu nie pozwala. I też dobrze. Tak w 2 lata będzie mniej więcej wielkości co te. No może mniej trochę. W rok może się uda. Ale ona jest olbrzymem. O, fajans już chce wskoczyć. No fajans, wskakuj, wskakuj na grzędę. Pokażę wam, czy wskoczy, czy nie oficjalnie. Przecież tu masz pod grzędę, fajans, o co ci chodzi? O, zobaczcie. Spotkanie z Simonką. O, atakują się, atakują się. Oj, oj, oj. No. To była ostra walka. Ale na początku zawsze tak bywa. Ale na pewno z czasem te walki się skończą i będzie ok. W ogóle patrzcie, jak ta Wyandotte ma żółte łapki.
O, teraz miałam okazję z bliska trochę wam je pokazać. O, dziobie sobie coś ta wyandotka. O, widzicie jaka duża. No. Największa kura, jaką kiedykolwiek miałam, na serio. Nigdy nie widziałam takiej wielkiej. O, patrzcie, fajansa. Skakuje sobie. Niech wskakuje, a my widzimy się zaraz. Fajans już jest na dużej grzędzie. No, jak się kolegują ładnie. Takie koleżaneczki. Ta biała też super, bo jeszcze nie mam białej kury. Znaczy miałam, ale no jak wiecie padła. Mianowicie Śnieżynka. Stali widzowie na pewno ją pamiętają. Była w większości odcinkach. Także statko się powiększyło. Ta duża ani razu nie dziobnęła tej białej, ani odwrotnie. O, jak grzebie, skubię sobie ziarenka tam. A zobaczcie, pierwszy raz tyle kur na tą wielką grzędę weszło. O, malutka tam weszła. Malutka. Co myślicie o imieniu Malutka? <laughs> Bo jest taka mała. Ale nie chodzi o to. Po prostu ona jest młoda. Dlatego też jest mała. Ona na pewno jeszcze podrośnie. A ty, Wyandotte, wskakuj tam do koleżanek. No wskakuj. Oj, zacięta walka znowu. O. O. No. No. Fajans aż schodzi. No. Dobry kogucik. Dbaj tam o kurki. Ale to była ostra walka. Ta duża to serio ją do ziemi aż.
Przycisnęła. O, teraz ta duża. A ta Simonka lubi tą dużą. Ta duża tak zła jest trochę na nią, bo pobiła jej koleżaneczkę. O, widzicie, ona tylko tak przeszła sobie. Oj! Ale byś mogła pilnować swoją koleżankę. Przynajmniej ty jej nie dziobiesz.
Lili, możemy wejść?
Ta ich hierarchia cały czas działa. Ale myślę, że powoli kończymy ten odcinek, bo która jest w sumie już godzina? 18:24. Jest ciemno. Jeszcze muszę przeliczyć je, ale to już z wami 15 powinno być. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Czekajcie. Na pewno źle policzyłam. Nie ma żadnej tam. Aha, róży nie policzyłam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, są wszystkie. Także kurki się z wami żegnają, a my widzimy się w kolejnym odcinku.